Cześć, z tej strony trener Łukasz Choiński, a w tym filmie zrobimy sobie taki dla średnio zaawansowanych trening na podłodze. Także weźcie maty, weźcie ręcznik, cokolwiek macie i zaczynamy. Na początek krótka rozgrzewka, ustawcie się w takim klęku podpartym i słuchajcie, tu będziemy tylko robić takie skłony głowy góra-dół, żeby troszkę się rozgrzać, czyli chowasz głowę i rozluźniasz. I znowu chowasz głowę, rozluźniasz. Cały czas w ten sposób, żeby spokojnie rozgrzać plecy. Tak jest. I teraz siadasz do tyłu i przechodzisz do przodu. I znowu siadasz do tyłu i do przodu. Tak jest. Cały czas w ten sposób sobie ćwiczymy. Cały czas w ten sposób się rozgrzewamy. Trochę te stawy rozgrzejemy. Ok. I znowu schowaj głowę, wypchnij plecy. Tak delikatnie. I jeszcze raz sobie siadamy po prostu do tyłu i do przodu. Mhm. I znowu do tyłu, do przodu. Tak jest. Ok, teraz ustaw się w podporze i robimy takie duże koła. Raz jedną ręką, raz drugą. Super. Jeszcze, jeszcze. Aha. W jedną stronę, drugą ręką. Tak jest. Ok. No i słuchajcie, siadamy na piętach, rozluźniamy sobie nadgarstki, trochę rozluźnij sobie barki. No i co? Zaczynamy nasz trening. Czas na pierwszą rundę. Schodzimy do klęku podpartego, słuchajcie. Wyciągam jedną nogę, jedną rękę i ściągam mocno, o, w ten sposób, tak? Hop. Ściągasz i prostujesz. I znowu ściągnij i wyprostuj. Tak jest. Patrz sobie w podłogę i staramy się to zrobić w ten sposób. Oddychaj spokojnie i przez całe czterdzieści pięć sekund napinamy mocno brzuch i pośladek. I znowu napinamy mocno brzuch i pośladek. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Ok. Chwila przerwy. Teraz to samo będziemy robić w drugą stronę, tak? Czyli znowu schodzę do tego klęku podpartego. Teraz wyciągam drugą nogę, drugą rękę i też będę ściągał, ok? piętnaście sekund przerwy i go. Ściągamy mocno. Tak jest. Ściągasz i prostujesz. I znowu ściągnij mocno i wyprostuj. Oddychaj spokojnie.
I staraj się rzeczywiście napiąć brzuch, jak ta noga idzie w stronę łokcia, a tu wyciągaj się jak najdalej i tą ręką, i tą nogą. Tak jest. Ściągnij i wyprostuj. Ściągnij i wyprostuj. Cały czas w ten sposób. Jeszcze, jeszcze. Spokojnie. Oddychaj. Ok. Chwilę rozluźniamy barki, chwilę rozluźniamy nadgarstki. Słuchajcie, zostajemy. Będziemy wchodzić teraz do podporu i w tym podporze staramy się ustawić. I ja w tym podporze będę dawał nogę do boku, wracał, robił kolano i wracam. Bok, kolano. Bok, kolano, tak? Jeszcze, jeszcze. Hop. Tutaj dotykasz, dotykasz kolano. Dotykasz, dotykasz kolano, tak jest. Oddychaj cały czas. Takie masz jakby tu dwa punkty na podłodze i do tego, do tego dodajesz kolano. Aha. Super, jeszcze kilka sekund. Ok, i rozluźniamy. Rozluźniamy też barki. Za chwilę będziemy robić dokładnie to samo w drugą stronę, czyli to samo, tylko druga noga pójdzie w drugą stronę. Czyli znowu ustaw się do podporu. O, i go. Bok, kolano, tak? Bok, kolano. Patrz sobie w podłogę, oddychaj spokojnie. No i walczymy tyle, ile możemy oczywiście. Dostosuj to do swoich możliwości. Jak jest ciężko, odpocznij sobie i potem po prostu do nas dołącz. I kolano. Aha, bok, kolano. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. Super. Cały czas w ten sposób. Oddychaj spokojnie. Walcz tyle, ile możesz. Tak jest. Ok. I rozluźniamy barki, rozluźniamy nadgarstki. No i zostało nam jeszcze jedno ćwiczenie w tej rundzie, słuchajcie. I zrobimy sobie w tej rundzie deskę, tak? Czyli zejdziemy sobie do deski i będziemy w tej desce starali się wytrwać też przez czterdzieści pięć sekund. Uwaga, go. Ustaw się. No i stoimy. Patrzysz w podłogę, brzuch napięty, oddychasz spokojnie. No i musimy postarać się wytrzymać w tej desce. Chyba żeby było bardzo ciężko, to pamiętaj, że to możesz sobie podzielić na dwie części, czyli zrobić część deski, odpocząć część deski, albo zejść sobie po prostu na kolana, czyli skrócić tą dźwignię. Jeszcze chwilę, kto da radę, to trzyma deskę. Oddychasz. Tak jest. No i walczymy.
Jeszcze trochę musimy wytrzymać, także zaciskamy zęby. Kto da radę, to wytrzymuje, tak? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ostatnie sekundy. Okej. I siadamy, rozluźniamy barki, rozluźniamy nadgarstki. Runda zaliczona. Czas na rundę numer dwa, czyli znowu schodzimy nisko. Do, na, tak, tu kolano, ręka, noga i go. Super. No i pracujemy znowu w ty, na tym przedramieniu. Mocno napinasz tutaj i tu prostujesz. Napinasz i prostujesz. Tak jest. I znowu patrz sobie w podłogę, oddychaj cały czas i staramy się to zrobić. Staraj się też napinać brzuch, staraj się go napiąć przede wszystkim, żeby nie pracować plecami, tak żeby nie wyginać się w lędźwiach. Tylko bardziej skup się na pracy też pośladka, żeby pośladek, jak prostujesz nogę, mocno go napinać. Okej. Chwila odpoczynku. Tak, żeby tu w części lędźwiowej kręgosłupa nie było takiego ruchu, wiecie, góra-dół, tylko żeby cały czas plecy były ustabilizowane. Druga noga, druga ręka i jedziemy. Uwaga, go. Znowu ściągasz mocno i prostujesz. Tak jest. Aha, jeszcze, jeszcze, cały czas w ten sposób. Hop, i tu napinasz pośladek. Napinasz brzuch, napinasz pośladek. Tak jest. Jeszcze chwila.
Aha, okej. Wiatr mi tu wieje, słuchajcie. <laughs> Rozluźniamy barki, nadgarstki. No i idziemy do kolejnego ćwiczenia. Tym razem pamiętacie, co to było? Podpór, tak? Czyli w podporze się ustawiamy i będziemy dotykali nogą boku i będziemy robić kolano. Uwaga, bok, kolano, tak? Bok, kolano. Super. Oczywiście też te tempo wykonywania tego ćwiczenia zależy od Twoich możliwości. Możesz sobie to troszeczkę zwolnić, jak chcesz. Też jak będzie ciężko, to pamiętaj, że możesz sobie odpocząć chwilę i potem do nas dołączyć. Bo wbrew pozorom to już nie jest takie proste. Tak jest. I kolano. I znowu bok. I kolano. Aha. Cały czas w ten sposób staramy się wykonać to do końca. Ok. Rozluźniamy barki, nadgarstki. Czeka nas druga strona, czyli znowu się będziemy ustawiać. Tu możesz sobie rozluźnić zupełnie barki. Jakbyś czuł, czuła dyskomfort w takim ustawieniu nadgarstka, to stań sobie na piąstkach w ten sposób. Tylko podłóż sobie coś miękkiego pod ręce po prostu, tak? I go znowu bok, kolano, bok, kolano. Aha. Super. Cały czas w ten sposób. Oddychamy oczywiście, uśmiechamy się. No i próbujemy to zrobić. Tak jest, jeszcze, jeszcze. Ok. I odpoczywamy. piętnaście sekund, rozluźniamy barki, nadgarstki. No i jeszcze, żeby zakończyć rundę, czeka nas deska, tak? Znowu czterdzieści pięć sekund deski przed nami. Więc już się powoli możemy ustawiać na przedramiona, tak żeby bark był nad łokciem. Pamiętamy, że cały czas oddychamy podczas deski. No i musimy wytrwać. Pamiętaj o tej opcji na kolanach, czyli możesz sobie zejść na kolana, skrócić trochę tą dźwignię, a jak dasz radę, to staraj się wytrzymać jak najdłużej w pełnej desce. No i stoimy, i się nie ruszamy, i oddychamy. Tak jest. Jeszcze chwila. Mhm. Jak ci idzie? Oddychasz czy nie oddychasz? Super, jeszcze chwila.
Ok. No i rozluźniamy barki, nadgarstki. Druga runda zaliczona. No i czas na rundę numer trzy. To co? Wchodzimy znowu do tego klęku podpartego na przedramionach, tak? Ustawcie sobie nogi, o, hop i go. Ściągamy mocno. Ściągasz, prostujesz. I znowu ściągasz i prostujesz. Mhm. Hop. I to samo, patrzysz sobie w podłogę, oddychasz, skupiasz się na tym, żeby ściągnąć mocno nogę w stronę tutaj łokcia. Jak noga idzie do tyłu, mocno napinasz pośladek. Tak, i w ten sposób staramy się to zrobić. Aha. Dobra. Jedno zaliczone. Czas na drugą stronę, tak? Czyli znowu się ustawiasz. Noga do tyłu, ręka przygotowana. I znowu oczywiście to robimy, jak widzisz, po skosie. Ustaw się, podnieś sobie nogę. Stopa, zobaczcie, jak jest ustawiona. Czyli nie, jest obciąg- nie są obciągnięte palce, tylko zadarte. I robimy to w drugą stronę, tak jest. Jeszcze, jeszcze, aha. Prostujesz, przyciągasz. Prostujesz mocno, przyciągasz. Spokojnie w ten sposób sobie ćwiczymy.
Jeszcze kilka powtórzeń. Ok. Chwilę siadamy, rozluźniamy barki, nadgarstki, łapiemy oddech. No i czas przejść do podporu, tak? Czyli teraz będziemy odwodzić nogę do boku. Ustawcie się albo w ten sposób, albo w ten sposób nadgarstki, jak Wam wygodniej. No i jedziemy. Bok, kolano. Bok, kolano. Tak? Cały czas w ten sposób. Patrz sobie w matę, patrz sobie w podłogę. Ustaw barki nad nadgarstkami. No i tu też dobierasz po prostu wykonywanie tego ćwiczenia do swoich możliwości. Tak jest. Super. Jeszcze, jeszcze. Dotykasz. No i kolano. Tak jest. Okej. I rozluźniamy barki. Tu jak najbardziej górę, obręcz barkową możecie czuć, bo ona jest cały czas zaangażowana do tego ćwiczenia, więc cały czas ona jest zmęczona, tak? I ona cały czas pracuje, także spokojnie tu wszystko jak najbardziej jak czujemy, to jest jak najbardziej ok. Znowu ustawiamy się i go. Dotykasz i kolano. Dotykasz, kolano. Aha. Tak jest. Spokojnie. Nie spiesz się. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. czterdzieści pięć sekund to wbrew pozorom dość dużo czasu. Jesteśmy w stanie zrobić dużo powtórzeń w te czterdzieści pięć sekund. Ok. Siadamy, rozluźniamy barki, nadgarstki. No i ostatnie ćwiczenie nas czeka, czyli ostatnie czterdzieści pięć sekund deski. Więc pełna mobilizacja. Ustawiamy się do tej deski i uwaga, uwaga, stoimy. Patrzymy sobie w matę, w podłogę. Brzuch napięty. Oddychamy. No i tylko trzeba czterdzieści pięć sekund wytrzymać. Także jak damy radę, to super. Jak nie, to dzielimy sobie to na mniejsze fragmenty. I za chwilę będziemy odpoczywać. Jeszcze, jeszcze. Jak tam? Mam nadzieję, że idzie dobrze. Oddychaj. Kto sobie zrobił krótką przerwę, to teraz dołącza do, na ostatnie sekundy do tej deski do mnie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Uwaga, uwaga. Okej. No i runda trzecia zaliczona. Super, rozluźniamy barki.
To co, czas się trochę porozciągać. Złapcie sobie za łokieć, pociągnijcie lekko w tył, przytrzymujemy. Już na spokojnie, staramy się też uspokoić oddech. Jedna ręka, druga ręka, pociągnij w tył. Super. Teraz złap ręce z tyłu, otwórz klatkę piersiową, podciągnij mocno w dół, żeby tu poczuć, jak cała klatka piersiowa się rozciąga. Tak jest. I rozluźniamy barki. Złap sobie jeszcze jedną rękę, do boku ją daj, tu żeby się bark rozciągnął jeszcze, bo też trochę popracował podczas dzisiejszego treningu. Także jedna ręka. Teraz to samo w drugą stronę. Idziemy do boku, w drugą stronę. No i co? Rozluźniamy barki, rozluźniamy nadgarstki i trening zaliczony. Super. No i już, trening zakończony. Koniecznie napisz mi w komentarzu poniżej, jak Ci poszło, które partie czułeś, czułaś najbardziej. No a jeśli trening Ci się podobał, to polecam Ci zasubskrybować mój kanał na YouTubie, dzięki czemu będziesz na bieżąco z kolejnymi treningami, które będą się pojawiały. No i znajdź mnie na Facebooku, bo tam też publikuję dodatkowe treści, które mogą Cię zainteresować. To wszystko na dzisiaj. Cześć!